Siemanko wszystkim, z tej strony Macio, a dzisiaj zagramy sobie w grę 8 Exit czy coś takiego, coś tego typu. Zobaczyłem ją na YouTubie, no i postanowiłem ją nagrać, bo z tego, co też tam widziałem, chodzi tutaj o to, jak widzicie, jesteśmy już sobie w gierce, chodzi tutaj o to, żeby wydostać się, w ogóle jakieś lampy poskrzywiane, wydostać się stąd, po prostu wyjść z tego jakby całego, nie wiem, metra, czy whatever to jest, na peron, czy tam na piętro ósme, nie? Chyba z tego, co tak rozumiem. No i musimy tutaj szukać anomalii, więc będziemy musieli się przyglądać tej rzeczy. Ja już tutaj widzę, że lampy są krzywe, więc raczej to jakaś anomalia. I działa to w następujący sposób. Jeżeli jest anomalia, idziemy do tyłu, jeżeli nie ma anomalii, idziemy do przodu. No dobra, pójdę do przodu, żeby po prostu się tylko wszystko zresetowało już. I możemy zaczynać. Co właśnie, tak jak widziałem na YouTubie, jeszcze nikt tego tam chyba nie przeszedł. No, gra wydaje się dosyć prosta i tutaj już widzę, ok, że nie ma linii, więc mamy anomalię. Jakiś ziomeczek sobie idzie, więc idźmy do tyłu i proszę bardzo, jesteśmy już na poziomie pierwszym. Tak, musimy dojść na peron, na poziom ósmy. Tak, to chyba właśnie miałem powiedzieć. Dobra, czy my tu coś mamy? Widzimy naszego ziomka, sobie idzie. Tutaj mamy jakąś siłownię. Tutaj okej, mamy ludka. Jakieś tam świnki, siema. Okej, z nim się chyba wydaje wszystko w porządku. Miejmy taką nadzieję. No dobra, jak na moje anomalii tutaj nie ma, więc można iść na luzie dalej. I nie było anomalii, dokładnie. Zarąbiście, nie wiem, ile ten odcinek będzie w sumie trwał, bo ja jestem w miarę postrzegawcy, bardzo spostrzegawczy. I możliwe, że przejdziemy to, czy tam przejdę to za pierwszym razem. Więc odcinek może być naprawdę krótki, ale fajny. Mam nadzieję, że wam się takie właśnie mini gierki, znaczy takie mini gierki, czy właśnie takie szybkie gierki wam się spodobają, bo mam też właśnie trzeba może na to jeszcze zwrócić uwagę. Mam też jakby w pomyśle, czy coś takiego nagrać jakieś takie właśnie, wiecie, horrorki czy coś. Takie na jeden odcinek, nie żadne fabularne. I proszę bardzo, też nie było anomalii, mamy trzeci poziom. W ogóle ciekawe, jakbyśmy tak siedzieli na jednym poziomie. Co by się działo i gdzie idzie ten ziomek? To mnie też ciekawi. Tylko nie chcę tutaj, dobra. Okej, mam nadzieję, że tych tutaj napisów nie trzeba zapamiętywać, bo jeżeli tak, to grubo. Dobra, gdzie ty kurna kolego idziesz? Bo tak naprawdę możemy go popchnąć? Nie, nie możemy go popchnąć. Więc... Czy tu się oczy ruszają? Tu się oczy ruszały. Ale chcę też zobaczyć, gdzie ten ziomeczek idzie. Nie, nie da się skakać w tej... Oj, sorry. Nie da się skakać w tej grze. Czekajcie, ja chcę zobaczyć, gdzie on idzie. Dokąd on idzie tak naprawdę. O, aha! W ogóle cofnąłem, widzicie? Mam poziom czwarty tak swoją drogą, bo tam przecież była anomalia, myśmy szli do tyłu. Aha, i on po prostu patrzy w swój telefon, tak?
I co? I nic dalej. Bo pod prawym przyciskiem myszy można sprintować, to jest ciekawe. Dobra, zostały nam tylko 4 poziomy do przejścia. Oho. Tego dalej. Dzień doberek. Chyba niedobrze, że nas zauważyli. O kurna. Co to było? Nagle mnie tepnęło, kurna, do przodu. Do nich. No dobra, czyli w sumie nic się nie zadziało i mamy wszystko od nowa. No okej, no ale po prostu wiecie, jak będą jakieś fajne eventy czy coś, to będę sprawdzał. No póki co dobra, idźmy do przodu, bo tutaj żadnej anomalii ja nie zauważyłem, ale jednak była. No okej, to akurat mój błąd, bo ja nie zauważyłem. Dobra, spójrz na podłogę, wszystko jest okej. Plakaty też chyba okej, tutaj coś czarnego wypływa. Więc to oczywiście od razu oznaczamy jako anomalię i mamy poziom pierwszy. Whatever, co mamy dalej? A w ogóle to był dodatkowy taki vent. To jest ciekawe. Właśnie, muszę zapamiętać. 2 wenty i 3 drzwi. Ej, co jest? Widzicie tą... Jaka creepy babka, ty, dobra! Lecimy, nic się nie działo, jak na nią patrzyłem, jakbyście widzieli. Kurno, co jest grane, ty, ale ona się tak uśmiechała. Tu się nic nie zmieniło, tutaj kartka jest, nic mnie nie śledzi. Także możemy iść i dokładnie tak, trzeci poziom. Jesteśmy, drugi poziom za nami, trzeci stoi otworem. Właśnie, trzeba patrzeć tak. Tu w ogóle widzę jakieś takie włazy jakby. Ej, pod spację też się... Tutaj był? Ten... Chyba... Był on czy nie? Chyba był. Chyba był. Ale podejrzane mi się to zrobiło. Właśnie, spójrzmy na ciebie. Okej, to jest okej chyba. Chyba że mu się buty zmieniły. No, mam nadzieję, że nie. I tu chyba kolejny poziom, w którym nic się nie zmieniło. Bynajmniej jak na moje. I kurna, coś było nie tak. Nie, wydaje mi się, że ta tabliczka chyba była nie tak. Sprawdźmy. Nie no, tabliczka jest okej. Do nich nie idziemy. Takie anomalie spoko. Mogą być. To od razu będę wiedział, że no... No łatwe jest do oznaczenia, tak? Czy tam nie jest za ciemno? Dobra, bo ja jestem ciekawy. A, może to było zmienione i tego nie zauważyłem. I don't know. Albo coś na plakacie? Okej. Ty jesteś okej. Dobra, już chyba rozumiem, czemu inni youtuberzy tego nie przychodzili. Znaczy, mieli trudności, bo właśnie czegoś nie zauważysz, bo inaczej jest, jak się na pewno, znaczy jest inaczej. Czy to jest takie brudne? Chyba było. Więc tu nie było anomalii? Nie było. Inaczej jest, jak właśnie się gra samemu, co nie? A jeżeli się gada do kamery i łatwo jest się rozproszyć po prostu.
Ej, dobrze. Pyk, pyk. Pyk. Też jeżeli już będę przy końcu tej gry, to jeżeli by była jakaś fajna anomalia do sprawdzenia, to już raczej nie będę sprawdzał. Tylko przejdziemy. Kurna, no co tu niby było? No właśnie, mówię, zagaduję się i nie potrafię. A, chyba że te włazy się jakoś inaczej. A, kamera, patrzcie. Świeciła kamera, nawet takie rzeczy? Serio? O kurna. Dobra, myślę, że tutaj nic nie będzie, oby. Żeby już dojść na ten pierwszy poziom. I kurna, było coś? Serio? Albo gra może O! Proszę bardzo, mamy wyjście. Znaczy, zapewne fejkowe wyjście. Schody do nieba. I co? Słyszymy poziom. Ej, może to jest jakiś inny ending? Słychać jakieś głosy, ale nie wiem. Nie, dobra, cofnęło nas. Okej. Dobra. Whatever, co my tutaj mamy? To wszystko ok, tu wszystko ok, w miarę się wydaje. Tutaj Concurs znowu. Aha, może te kropki jeszcze mogą się zmieniać, właśnie. Trzy kropeczki. Tu się wydaje wszystko w miarę ok, nic mnie nie śledzi, żadna kamera się nie pali, więc chyba. I oczywiście, że nie, bo mamy znowu poziom 0. Ja cię kręcę, czego ja nie zauważam. Te plakaty mi się wydaje, że coś się na nich zmienia. O, w sumie mu się nie przyglądałem. Dobra. Tu mamy trzy kropki w taki sposób. Nie no, tutaj nic nie. A, jednak kamera, kamera, słuchajcie. Dobrze, spojrzałem, więc mamy anomalię. I mamy poziom pierwszy. Spokojnie, jeszcze tylko 7. Myślę, że dam radę na luzie. Paski są tak. To jest tak. Ty. Ty jesteś tak, dobra. To są trzy. Tu się nic nie zmienia. Tu się chyba też nic nie zmieniło. No dobra. A, jest poziom drugi. Let's go. Dobrze, co mamy teraz? Mamy raz, dwa, trzy kamery, chyba tak były. Pyk, pyk, tu mamy OK. Są wenty. Ty. Ty OK. Raz, dwa, trzy kropeczki. Aha. No dobra, wydaje się ok.
I co? I oczywiście, że tak. Trzecie piętro, let's go. Trzeci poziom. Tam trzeci peron. Open, tutaj mamy jakiś ten. Okej. Ej, tu mi brakuje chyba drzwi. Jak nic brakuje mi drzwi. Chyba były trzy, nie? Czy nie? Oczywiście, że tak. Właśnie coś mi brakowało, bo coś było właśnie mega pusto. Dobra, i mamy ścieżkę, właśnie. Drzwi są na miejscu. Dobra, ten właz był po tej stronie, jeszcze była tu są trzy kamery. Tu chyba nic nie będzie. Kropeczki są. Ty jesteś dalej taki, jaki byłeś. Oczy nie podążają. Więc chyba będzie ok. Mam nadzieję. Please? A, piąty. Dobra, jeszcze trzy poziomy i kurna, jesteśmy w domu. Dobra, tylko teraz się trzeba skupić. No smoking. W ogóle ten obraz się tak rozmazuje, nie? Jak my się obracamy, że to też może mylić. Ty nic nie masz. Okej. Najlepsze są takie już, które znam anomalie. Wiadomo. Dobra. Ej, no wydaje mi się, że też tutaj nie ma. Proszę. Kurna. A coś mi podpowiadało, że tu już akurat może być. W ogóle mam sobie tutaj lampeczki powieszone, nie wiem, czy to widać na nagraniu. Bo w końcu święta, więc trzeba jakieś dekoracje fajne sobie dać. What the fuck, jaki on jest ogromny, ty! Idzie mi wpierdzielić. Dobra, jest pierwsza anomalia. Pierwszy poziom. Co będziemy mieć teraz? Okej, ludek już nas gości jest normalny. Normalnych rozmiarów. Trzy. Ty jesteś też normalny. Dobra, to mi się wydaje, że nie będzie, jeżeli ta kamera. No właśnie. Więc powinno być wszystko ok. I jest ok. Whatever, co my mamy dalej? Tutaj jest wszystko ok. Pyk. Czy tak było? Te kreski? O, okej, mamy już anomalię, jak widać. Światła nie działają. Światła nie światłują. <laughs> Hehehe. To jest popularne takie, wiecie, gadanie. Ojej. <laughs> Nieważne. Lecimy sobie dalej. Okej, tu są te trzy kreski. No to by wychodziło.
Drzwi są. Ty, masz telefon, masz wszystko. Tu się nie świeci kamera, czyli wszystko jest ok. No i ja się też z tym zgadzam, wszystko jest ok i mamy poziom czwarty, jeszcze tylko 4. Dobra, to idzie wszystko dobrze. No smoking na swoim miejscu. Wenty, tutaj mamy exit. Concurs, ok. Wielki boss idzie, ok. Tutaj mamy wszystko. Dobra, wiem, że powtarzam ok, ok, ok. <laughs> Bo wszystko jest ok. Chyba. Nie no, ta, jest wszystko do git. Wszystko git. No co? Gdzie coś było? Przepraszam bardzo, bo my możemy się wrócić, zauważyłem. Gdzie tutaj coś było? Gdzie? Jakim? A Czekaj, co? Went chyba, jo? W złym miejscu. Teraz, jo, czy nie? Czekaj, aż luknę. Szczerze mówiąc. Ja, no nie gadaj. Nie, no dobrze jest. To co ja zauważyłem tam źle? Nie wiem. Dobra, tu była anomalia, już po prostu poszedłem sobie prosto do tyłu. Kurczę, no. A szło tak ogólnie na początku szło dobrze. A teraz się coś pierdzieli. No dobra. Wenty. Napis. Ziomek. Może o, z nim coś jest. Kurczę, może ma inne dżinsy czy coś, nie wiem. Inne ubranie. Tu chyba wszystko ok jest. No i powinno być. Drugi. Tak jest, drugi. Fajnie. Okej, chyba gicior. Tak jest, trzeci poziom. Okej, najlepsze są takie anomalie, wiecie, jak na przykład właśnie gaszące światło czy coś, bo to się nie trzeba totalnie dopatrywać. Albo coś, co rzuca się w oczy. Okej, podłoga jest gicior, majonezior. Pupilki. To ty, kolego, jesteś... Ej, czy ty masz bliznę? Której nie miałeś? Nie, chyba nie masz. Tu sobie... No chyba, że te napisy się właśnie zmieniają, no ale kurde. Skoro gra ma wersję angielską, to chyba... No gdzie coś było, no. Nie, no nie wierzę, nie, no serio myślałem, że mi lepiej pójdzie, a teraz patrzę. O kuźwa, jak on zapieprza. A teraz patrzę, że kurna, coś jest jednak nie tak. Dobra, speedrun. Tu, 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 tu.
Ti, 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 ti. Nie no, trzeba się skupić, wiadomo. Dobra, tu mi się akurat wydaje, że nic nie było. Ty tam kurna, nie wiem. Ciągle coś. Nie no, naprawdę piszcie mi w komentarzach, jeżeli ja czegoś nie zauważę. Bo jestem aż sam ciekaw, czego ja nie zauważam. Bo nawet jeżeli tak biegnę. I co, będzie jedynka? Jest jedynka, czyli tam akurat nic nie było. No i też nic nie zauważyłem, nie? Nawet tak biegnę se. Pyk, pyk, pyk. Gicior, gicior. To było dziwne, nie wiem, czy to nie oznacza jako anomalii. A wiecie co? A zróbmy to. Coś mi się wydaje, że to może być jako anomalia. A, chyba dźwięki też jako anomalia, tak? Się oznacza. Ja pierdzielę się, przestraszyłem tego! Dobra, tam nie idziemy. <laughs> Nie ma w ogóle opcji. Tam się dziwne drzwi otworzyły, ale się przestraszyłem, bo kurde mam troszkę głośną tą grę i zawał. Normalnie. Chyba że to tu się zmienia jeszcze, nie wiem, mury. Dobra, tam już szliśmy, to już wiem, co to będzie. Poziom trzeci. Luźna guma. Okej. Co mamy dalej? Tam na początku było wszystko ok, mam taką nadzieję. Ty mi lepiej, kolego, powiedz. Z tobą jest chyba też wszystko ok, ale chyba nie na pewno. Dobra, to musi być dobrze. No jak no? Oh. Proste. Jedyneczka. Kurna, też mi się to znowu dziwne wydaje. A ogólnie łatwiej było, gdybym ja znał już te wszystkie anomalie. No, a jeżeli nie znam wszystkich, no to jest kurna ciężej, nie? Dobrze, bo chciałem już iść kurna, znaczy, że jest anomalia, tak profilaktycznie. A jednak nic nie było, dobrze. No smoking, wiadomo. Pyk, pyk, pyk. Z tym się coś może zmieniać.
Ej, ona ma tu brązowe. Okej, to będzie chyba jako anomalia, bo ona ma brązowe oko, chociaż jest czarno-biały obraz. Tak mi się wydaje i tak jest! Zacząłem zwracać uwagę na te kurne obrazy. Let's go, man, let's go! Co my tu mamy? No był dźwięk, ale ten dźwięk to chyba raz na jakiś... Znaczy, no tak w losowych momentach, więc... Okej, to się wydaje, że w miarę w porządku. A nie, ona ma normalnie tak. Okej, to po prostu było coś innego. Czego nie zauważyłem, no to... Uff, ciekawe, ciekawe. Co to mogło być? Okej, mamy jest piąty poziom. To jeszcze parę nam brakuje. Ty tu, kolego, wszystko jest tam ok. No interesujące. Nie, to kurde, tu musi coś być. Pokaż to. Nie ma nic, naprawdę? Dobra, zaryzykuję, nie? Szóstka. Jest szóstka, jeny. Dobra, jeszcze dwa, jeszcze ten i jeszcze jeden, nie? Jest gitara siemano. Fortepiano Eluwa. Dajcie co. O kurna, jakie oczy! Dobra, let's go. Mamy siódmy, tak jest. I dajcie coś łatwego, może jakiś event, nie wiem, schody, nie, nie ma nic. <laughs> Czemu nic nie ma? Kurna. Nie mogę mieć łatwiej trochę? Choć raz może. Ty jesteś jakiś... Co to było? Ty może jesteś jakiś dziwny czy coś. Ty masz tu wszystko. No nie wiem, no ja nic nie widzę, no może nic nie ma. Dobra, ryzykuję. Jest! Jesteśmy, słuchajcie, ósmy poziom. I co? I musimy chyba teraz przejść, tak? Ja cię kręcę, muszę to zrobić. Ręce się pocą. Ale trudno. Dobra, robimy to. Słuchajcie, robimy to, nie ma innej opcji. Z tobą nic nie jest. Tutaj nic nie jest. Mamy raz, dwa, trzy kamery. Ale chyba nie ma tej... Nie, jest ten węd, kurna, cholipka. Teraz nie wiem, czy jest wszystko ok, czy ryzykować. Słuchajcie, zaryzykujmy. Zaryzykujmy, zróbmy to.
Pójdźmy powiedzieć, że nic nie ma. Że jest wszystko ok. I czy to się uda? Mamy to! Słuchajcie, wychodzimy! Idziemy na peron. Kto się tego dzisiaj spodziewał? Nie wiem, ale chyba jestem, nie wiem, czy może pierwszy, ale co, ale wyszłem stąd, przeszłem gierkę. Udało się, po 28 minutach i 40 sekundach udało się przejść grę i mamy też napisy końcowe. Udało się, ha, tak jest. <laughs> Nie, cieszę się naprawdę. Gierka mega spoko, mega ciekawa. Ciekawy w ogóle kontekst ten cały, że musimy... No, że wiecie, że są te plansze, mają różne, kurde, wiecie, różne rzeczy pozmieniane i tak dalej. I co Aha. O! Jesteśmy. Thank you for using the underground passage. We apologize for any... A tego chyba nie było. Tego na pewno nie było. This causes you there are seven of anomalies that not be found. Dziękujemy za użycie Underground Passageway. Ha, dziękujemy za użycie jakby tej całej chyba kolejki, chyba o to chodzi, tak? Przepraszamy za... Cześć. Dobra, będziecie mieli tu gdzieś napisy, bo ja się nie mogę... Były 7 anomalie, które nie zostały znalezione. We appreciate your understanding and cooperation. Okej, i co? I mogę sobie tak po prostu nadal grać, tak? O to chodzi? Czyli 7 tych, tak, anomalii, które tam... Tu jest na odwrót. Nie zostało znalezione. No dobrze, ja giereczkę przeszłem. Aha, nie mogę tu iść, o co chodzi? Ja giereczkę przeszłem. No, widzę, że tu jest chyba anomalia, czy nie? I mi się w miarę spodobało. Nie wiem, czy jeżeli może przejdę jeszcze raz, to może coś by się wydarzyło. Okej, tego jeszcze nie było, żeby wszystkie obrazy. No i cóż, mam nadzieję, że się ten odcinek spodobał. Jeżeli nie, to przechodzenie moich filmów, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Jeżeli chcecie, mówię, więcej takich szybkich gierek, to zostawcie łapeczkę w górę, coś po sobie napiszcie w komentarzu, nie? No cóż, ja się z wami żegnam. Na razie, cześć, siemanko, yo!